Witam Państwa, dzień dobry. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Radziecki Tu-2000 kontra amerykański wahadłowiec kosmiczny. Dlaczego wyścig zakończył się porażką? 22 września 2025 rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Sowiecki Sojuz i USA rywalizowały w wyścigu kosmicznym przez wiele lat. Był to czas wielkich odkryć i śmiałych projektów. I tak jeden chyba wyglądał. Amerykanie stworzyli wahadłowiec kosmiczny. Był to wyjątkowy, wielokrotnego użytku statek kosmiczny. Startował jak potężna rakieta i wracał na Ziemię jak zwykły samolot. Wydawało się to prawdziwym cudem. Sowiecki Sojuz nie pozostał bierny. Rosyjscy inżynierowie odpowiedzieli własnym projektem, samolotem kosmicznym Tu-2000. To był śmiały i ambitny projekt. Miał polecieć w kosmos i wrócić. W wyścigu kosmicznym rywalizowały dwa wielkie kraje. Każdy z nich chciał zademonstrować swoją przewagę w kosmosie. Czym jest Tu-2000? Tu-2000 był bardzo nietypowym projektem. Został opracowany przez biuro konstrukcyjne Tupolewa. Miał być samolotem hipersonicznym. To chyba rysunek tego samolotu. Mógł wystartować z prostego lotniska, rozpędzić się do niewiarygodnej prędkości i wejść na orbitę okołoziemską. Po locie wracał i lądował jak zwykły samolot. To było prawdziwe marzenie o lotach kosmicznych. Taki samolot mógł wielokrotnie latać w kosmos. Nie wymagał specjalnej platformy startowej. Był bardzo wygodny i nowoczesny. Jednak projekt okazał się zbyt skomplikowany. Wymagał specjalnych materiałów i silników. Niestety to marzenie nigdy się nie spełniło. Amerykański wahadłowiec, proste podejście. Amerykanie wybrali prostą drogę. Nie wynaleźli niczego skomplikowanego. Ich wahadłowiec już poleciał w kosmos i udowodnił swoją niezawodność. Owszem, był bardzo drogi, ale przynajmniej faktycznie działał i spełniał swoje zadanie. Rockwell X-30. Wahadłowce kosmiczne wielokrotnie latały w kosmos, wynosiły satelity na orbitę, pomagały w budowie stacji kosmicznych oraz transportowały ładunki i astronautów. To był sprawdzony system, mógł robić wiele pożytecznych rzeczy w kosmosie. Dlaczego Tu-2000 nie wystartował? W Sowieckim Sojuzie brakowało odpowiedniej technologii, potrzebne były specjalne materiały odporne na ekstremalne temperatury.
Potrzebne były również nowe silniki, a ich opracowanie wymagałoby dużo czasu i pieniędzy. Gospodarka Sowieckiego Sojuza była już słaba, a na taki projekt brakowało pieniędzy. Problemy techniczne. Silniki Tu-2000 zostały zaprojektowane do pracy na wodorze. Sowiecki Sojuz nie posiadał takich silników. Kadłub samolotu musiał wytrzymać temperaturę do 1500 stopni, a także materiały nie były dostępne. Takie. Wszystko musiało zostać stworzone od podstaw, co było niezwykle trudne. Trudności gospodarcze. USA wydawały mnóstwo pieniędzy na wahadłowiec kosmiczny. Sowiecki Sojuz nie mógł sobie pozwolić na takie wydatki. Kraj wydawał pieniądze na wojsko i pomoc swoim przyjaciołom. Na naukę zostało niewiele pieniędzy. Projekt Tu-2000 był bardzo kosztowny i musiał zostać porzucony. Powody polityczne. W latach 80. Sowiecki Sojuz zmagał się z trudnościami, a gospodarka radziła sobie słabo. Kraj przygotowywał się do zmian, a władze rozważały reformy. Wyścig kosmiczny zeszedł na daleki plan, gdyż przestano przeznaczać pieniądze na drogie projekty. Los projektu. W 1991 roku wydarzyła się wielka tragedia. Sowiecki Sojuz przestał istnieć. Wszystkie programy kosmiczne nagle ustały. Nie było pieniędzy na naukę i technologię, a finansowanie Tu-2000 zostało całkowicie odcięte. Z wielkiego projektu pozostały jedynie rysunki na papierze. Piękne plany nigdy nie stały się rzeczywistością. Jednak prawdziwą odpowiedzią na Amerykę był Buran. Ten statek rzeczywiście poleciał w kosmos. Wykonał tylko jeden lot, ale całkowicie samodzielnie, bez ani jednej osoby na pokładzie. To było wielkie osiągnięcie, ale po upadku Sowieckiego Sojuza Buran już nigdy nie poleciał. Tak zakończył się rosyjski sen o kosmosie. Dlaczego prom wygrał? Prom kosmiczny nie był idealny, dwa z nich eksplodowały i zabiły astronautów. Mimo to wahadłowiec kosmiczny latał przez 30 lat i wykonał około 135 lotów. Był to sprawny system, a USA były w stanie spełnić swoje obietnice. Lekcja historii. Wyścig kosmiczny pokazał coś ważnego. Nie chodzi tylko o wynalezienie czegoś.
Trzeba umieć to zrobić. Sowiecki Sojuz często proponował śmiałe projekty, ale nie zawsze był w stanie je zrealizować. Tu-2000 był zbyt skomplikowany i brakowało mu technologii. Brakowało również funduszy, a piękny pomysł pozostał jedynie na papierze. USA stworzyły prosty, ale funkcjonalny samolot. Sowiecki Sojuz opracował skomplikowany, ale nierealny projekt. Praktyczność zwyciężyła nad marzeniami. Dziedzictwo Tu-2000. Pomysły Tu-2000 nie poszły jednak na marne. Wiele krajów rozważa obecnie budowę samolotów kosmicznych. Pojawiły się nowe materiały i silniki. Być może taki samolot kiedyś poleci, ale w XX wieku było to niemożliwe. Amerykanie zbudowali praktyczny statek. Nie był idealny, ale działał. Radziecki projekt był zbyt śmiały, wyprzedzał swoje czasy. Technologia potrzebna do jego stworzenia jeszcze nie istniała, a wyścig zakończył się na korzyść USA. Marzenie o samolocie kosmicznym nigdy się nie spełniło, ale pokazało, do czego zdolni byli ludzie. To trzeba dodać, że może wygrali, ale ostatnim prezydentem, który coś zrobił w Ameryce, był Ronald Reagan, a później Ameryka przespała ponad chyba 30 lat, do czego doszło, że lepszą broń Rosja ma niż na przykład NATO, czy oczywiście Ameryka, czy Izrael. To trzeba jasno powiedzieć. I nie ma systemów, by ich zatrzymać. To trzeba tak jeszcze dodać. Do tego to by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Żegnam się i do zo!